Witajcie, jestem taki mistrz, a ze mną są dzisiaj
Miki?
I Zerker.
i gramy w HG Moda. Tym razem jest to misja... Jaka to misja?
Wódz Jasnowidz.
Tak, Wódz Jasnowidz. No. W sumie była ona w zwykłym Evilu.
No standardzie.
No, ale tutaj jest odrobinę zmieniona i myślę, że w sumie straciła pewną fajną rzecz, ale i tak jest w porządku.
No i trudniejsze jest, no bo HG mod.
Co mówisz, Miki?
No i trudniejsze jest, no bo HG mod.
No, ja miałem nie do końca taka trudniejsza. Zresztą za chwilę tam będziemy na miejscu i się przekonamy. Śmiało, do przodu. No, tak w ogóle mamy lepszy ekwipunek, bo sobie trochę podkoksiliśmy, żeby nas nie zabijały jaszczury. <laughs>
Tak.
Mnie nie zabijał.
Szczególnie ten mój miecz.
Tak, tak, miecz z czarnego armadillo. I mój łuk też długi z czarnego armadillo, więc całkiem w porządku.
Tak.
O, idą orkowie.
A Miki się.
A tak! Ty patrzcie, ominął mnie.
No, brawo, brawo.
Ja go chcę tankować, a ten se chodzi koło mnie.
No to jak nam przedtem w jaskini zrobili, to było dopiero coś. No, uwaga na żabę.
Zabijemy ją, zabijemy. Czekaj, bo mnie lagło.
Jednym ciosem. <laughs>
U mnie tam lagów żadnych nie ma, takich ten, poważnych, poważniejszych.
Samemu to jest ciężko taką małą mi zabić. Bo po jeden ją.
Tak, tak. Żaby to nie przelewki.
26 obrażenia. To małe. Czy tam nawet więcej.
No, no, no. No, naprawdę mogą się rozbestwić. Ale za to jest na nich ochrona przed magią, ochrona przed kwasem, to się kumuluje, więc wtedy jest dobre. Bo sprawdzałem właśnie i to jest fajne, że może się to kumulować.
No to jest bardzo dobre, to przyznam.
No i jak będziemy walczyć ze smokami, to wtedy będziemy tego na pewno dużo używać. Idź podnieś.
Aport może jeszcze, co?
Tak, o, ognik.
Czekajcie, bo mnie ognik tutaj doczaił.
A, spoko. O, ognik trochę lepszy od karty.
Nie no, chyba nie zginiesz, Miki, no weź mnie nie dobijaj.
Weź nie zapeszaj.
O. No, myślę, że jesteśmy na tyle potężni, że możemy wejść na chama do tej bazy. No, ogólnie tej misji to się ciężko ją wykonywać, więc raczej wiecie.
Coś czuję, że nie wejdzie na to.
To jest dość trudna misja.
No backstaba nie ma nawet.
Co, co?
Ciosów plecy nawet nie ma.
No, no. O, ale proszę bardzo, tutaj nie ma tej straży orków, która miała niezniszczalną zbroję, tylko są zwykli orkowie.
No dokładnie. I to jest właśnie dobre.
No, chociaż i tak są dość mocne.
Dobra, bo tutaj wchodzenie na hama ogranicza się do tego, że wy se stoicie spokojnie na mostku, a mnie tuleją.
No, <laughs> a co ty myślałeś?
Życie tankera.
No, życie tankera niestety.
Lej tego jednego elitarnego wojownika orka, brawo, zabiłeś.
No.
Wow!
No, to było całkiem, całkiem niezłe.
No jednak tanker się czasem też popisać musi.
No, ale zobaczcie, 128 punktów życia, no.
A nawet się nie przyjrzałem.
No jest potęga, jest potęga.
No ja mam włączony ekran czarów.
A, bije go po 3. Drzemie we mnie niezła potęga.
Ja mam włączony ekran czarów, więc no, nie widzę.
Nie narzekaj, nie narzekaj.
No przynajmniej macie siłkę cały czas.
No i teraz masz 120 sekund, więc naprawdę nie powinieneś mieć problemów.
No.
No i tak proponuję ochronę przed magią.
Dobra.
No przydałaby się tutaj.
Bo jak zaraz przyjdzie ten jasnowidz, to może nie być to.
Krótko mówiąc, nawalamy w niego.
No raczej, raczej.
Idę na zwiat.
Tutaj jeszcze jedną ochronę przed magią.
Widzę ślady jakieś.
Tak, ale zauważyliście, że zawsze jak zerker rzuca tą ochronę przed magią, to się włącza ta muzyka na chwilę?
No.
To jest dziwne strasznie.
Przed chwilą już myślałem, że was coś atakuje.
No, nie wiem, dlaczego tak jest. Dobra, uwaga.
To full jasnowidza, tak?
No proponuję lać jasnowidza tych orków zignorować.
Tylko se go ogarnę, który to jest tam. A, jeszcze go nawet nie widzę.
Zaraz to biegnie. O, jest.
Okej.
Szarża na niego.
Masz jakieś potki? On ma 150 punktów życia.
Ja mam 4.
O jest. Ach, pięknie, 700.
Ale wszedł! No to było magiczne.
A chyba nawet potki się nie przydadzą.
A, no szczęście mieliśmy, no bo to jest naprawdę mocny przeciwnik.
O!
No, to tyle jeśli chodzi o szczęście.
A dobra, to pomniejsze. Ojej. Atakuje mnie.
Weź stąd wyjazd do przystanku.
Biegnę tutaj.
Odsuńcie się.
Odsuńcie się.
No ale ten drugi nas zaatakuje.
Kurde.
Odsuńcie się.
Czekajcie, dobra.
A ten jest gorszy, <laughs> ten jest elitarny, tamten był normalny. A!
No zostaw.
A!
Orku, bijże mnie.
Okej, dobra. <laughs>
Dobra.
Cholera, zaraz ja jeszcze mi się tam ślad.
Zasłoniłem cię własnym ciałem.
No, to nie do końca.
Ale to zabrzmiało dziwnie.
<laughs> Tak.
No niestety.
Okej, no i co? No to misja wykonana.
Nie chcę mówić, że w dzisiejszych czasach wszystko brzmi dziwnie.
Dokładnie.
Z tego jasnowidza mamy runy, dodatkowy efekt.
Kto ma, ten ma.
Tak. Nie, ale to dobra runa, dobry, dobry łup.
No.
Ile ty?
Zerker, coś dla ciebie.
Co dla mnie?
No ta runa, nie? <laughs>
Tam run.
To teraz co?
No teraz do bazy, nie?
No baza.
Dobra.
Baza, baza.
Ne. Prowadź, zerkerze.
Zablokuję most.
Zdałem się na ciebie.
Czekajcie, dychnę se i se kondychę zregeneruję.
Zerker, nie gnaj tak, bo cię nagle coś z krytyka normalnie dupnie.
No, ja mam z tym złe doświadczenia.
No ja też, 101 krytyczny od wilka.
Tylko 101.
Oj.
No wtedy akurat miałem 101 HP, no to chyba wystarczy.
Ja raz na ingos wracałem do bazy z kolegą i się bawiliśmy. Ja jestem idealnie przed bazą, wybiega tygrys, 120 krytyczne i do widzenia.
No to miło.
No, niesamowicie, a nie miło.
Ej, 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 siły zaraz, nie wiem czy jak taka ciężko. O, co jest? Siła, no.
Dobra, dobra, już jesteśmy w bazie.
Nigdy nic nie wiadomo.
No lepiej nic nie mów.
<laughs> Zaraz tygrys wyskoczy.
Za chwilę tu wyskoczy zbagowany smok.
No, piorun nas trafi, co?
Jak już to tylko w Mikiego. Bo ja tylko skóra.
No właściwie jako... Nie, ty masz jeszcze górę, chociaż nie no, za skórę racja. To wiesz, ta skóra ma dużą wrażliwość na błyskawice. Za to futro ma dużą odporność, więc...
Ludzie, wy gadacie, a mi się dopiero wczytuje.
<laughs>
Dobra, to oddaję tą misję, Zerker. Wiesz, co masz robić.
Wyjdź. Exit.
Jasnowidz, nie żyje, świetnie.
Obsydian się do czegoś przyda?
Nie.
Zjedz go!
<laughs>
Ej, bez sensu, 250 punktów doświadczenia za całą tą misję, bez sensu.
Nie, silikon się nie przyda, kamienie się nie przydadzą, skóra się nie przyda.
Nic się nie przyda.
Twarda też nie? Nie, nie twarda, tylko gruba?
Nie. Nie, wszystko do sprzedaży.
Miecz też się nie przyda.
<laughs> A weź nawet nie mów.
Dobra, kolejne zadanie w tym odcinku. Tym razem idziemy wykonać zadanie pod tytułem Zaraza. I mamy cel znajdź i zabij zające. No, jeśli ktoś lubi króliczki, no to...
Aha. To nie wyjdzie.
A szczególnie wybuchające króliczki.
Tak, i mające takie fajne owrzodzenia. Nie wiem, czy uda mi się pokazać. O!
Tam jest jeden.
Piękne owrzodzenia. Naprawdę, to wygląda jak królik zombie, co nie?
Dokładnie.
Dobra.
Dobra, jeden królik jest zabity.
Mhm. Idź go podnieść.
Nie, nie wchodź!
O fuck.
Jezu, prawie wszedłem w niego!
No ja akurat wszedłem, ale ja mogę.
No właśnie, ty możesz.
No. No jeszcze nie do końca, no ale o to chodzi w tym questie właśnie, żeby te króliki pozabijać, a one wybuchają, to jest zabawa.
Chwila, chwila.
Co się dzieje?
Laga miałem.
Nie laguj, tylko zbieraj.
Kurde.
Zbieraj.
Pokusiłbym się o podniesienie tego królika, ale się trochę boję.
Dobra, ja podniosę.
A ja też spróbuję. Bum! Jest, przeżyłem. Pewnie, że przeżyłem.
Gdyby nie siła...
No to bym leżał, ale mniejsza o to.
Teraz oddać hołd Zerkerowi.
A nie, ściślej mówiąc, gdyby nie ja.
<laughs> Tak, tak.
To co?
Idź zbierz tamte pozostałe trzy króliki i będzie po questie.
Ała.
Zbieraj, bo nam jeszcze nie zaliczy.
No właśnie, bo to jeszcze na czas jest i trzeba, no, się spieszyć.
No teraz mi to mówicie.
<laughs>
A kiedy mi to powiedzieć? Jak
A,
No
będziemy w barze?
jest.
nie wiem, 10 sekund temu.
Nie, wtedy nie byłoby tego dreszczyku.
Dokładnie.
Aha.
O.
A tak to się czułem taki niepotrzebny.
Ty tylko sprzątasz. Jesteś tankerem.
No.
<laughs> Tak. No ale całkiem łatwa misja.
Jestem tankerem, który jedyne co ma swoje to startowy pancerz lekki.
Jo?
No i to i też nie na długo.
No dokładnie. Kurde, nie mogę wejść.
Właściwie już niedługo ciężkiego się pozbędziesz, więc spoko, spoko. I kolejny.
Wszystko na twój koszt.
Mhm. Dobra. Zerker?
Tak?
No co tak?
No.
Wynocha!
Będę musiał twoje zwłoki sprzątać.
Tak, uważaj! Moje zwłoki są tylko moje i nikogo innego.
Ale ja mam głos Fajraka, on jest jakimś nekromantą, tak więc...
O nie, to tak jak Fajraka to...
A nie nekrofilem?
A nekrofilem chyba też.
Chyba tak, chyba tak. Po jego tekstach można <laughs> do takich wniosków dojść.
No właśnie, ja też brałem głos na ślepo, nie? Zrobiłem postać, 2K expa, patrzę głos Zaka, nie?
<laughs> No, przecież pecha mam, walnę se potkę na...
Wow! Wow, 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 wow.
No.
Co się stało?
Wow.
Czekaj, tankuję go jeszcze, może się uda.
Wow! Ja go nie <laughs> widziałem. Ja go nie widziałem, bo tak...
Ja go...
Tak, tak.
Tak, wolisz nie zaprzątać sobie.
O Boże!
O!
O fuck!
Głowy takim czymś wolisz myśleć o trupach.
Nara, nara, nara,
Dobra,
Patrzcie, wachnął i nie
nara, nara,
uciekamy,
trafi.
nara.
panowie, uciekamy.
No kurde, sam mi go atakuje.
To tak wolno.
Patrzcie, zabiję go. Dobra, nie.
Tak, ty go zabijesz.
<laughs> A ty może spróbujesz.
Weź się.
Możemy sobie się podetrzeć, a nie go zabić.
Możemy co?
Możemy podetrzeć, a nie zabić.
Kurczę, nawet go nie trafię, no.
Kurde, dobra.
Ej, a!
Ej, on mnie dogania!
Polse idzie za wami, ja was mam gdzieś.
O Jezu, zabił mnie.
Idę sobie.
Urwał mi rękę.
Ej, on idzie za takim. No co jest, no?
O!
Dobra, Zerker, troll idzie za tobą, ja uciekam.
Zabił mnie.
O kurde, dzik mnie zobaczył.
Ty to jeszcze...
Umrę.
Dzika nie zabijecie.
A wiesz, gdzie się go zrobiłem? Aha, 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 aha.
Biję dzika po 2, a on mnie po 22.
Dobra, zaraz cię troll dojedzie, to będziesz miał. Kurczę, idę po swoje ciało.
O fuck, troll! Troll!
Uciekaj!
Lolololololo.
Jak nie mogę biegać?